I mamy koniec przyczepy, zaraz podjeżdżamy drugą. Nie zwróciłem uwagi, Rafał już podjechał drugą przyczepą. Tamta jest tam, takie same przyczepy to nie zwróciłem uwagi. Także zaraz sypiemy z drugiej przyczepy. I elegancko. Tutaj też się dobrze sadzi po tym wyrównanym, bo to było wyrównane karatem zagony, bo tutaj pole, które było pierwsze odkamieniane. Ja myślałem, że ten, że trzeba odjechać, a tu już podjechałeś.
No, patrzę, czy w dobrym...
No, w drugą stronę. Filtr paliwa mi pękł. To samo co było u Sebastiana. Ojejciu. Filtr paliwa pękł, to samo co u Sebastiana, wiesz? I tam wali mi ropą w tamtą stronę aż.
No kurde.
Eee, dobrze, że weźmiemy dziesiątki. Wykręcimy, nie?
A, no, no, no.
No. Bo nie mam, nie mam w busie, nie wiem, czy się ręką uda.
Jakiś pasek linowy może i klucz.
Nie wiem, czy klucz nie jest w busie, ale chyba nie ma. Może ręcznie pójdzie. No chyba nie pójdzie. Nie, nie pójdzie ręcznie. Niestety nie mam filtrów w samochodzie, ale zamienimy od innego ciągnika, weźmiemy od dziesiątki. Myślałem, żeby wrócić i tak to wszystko szybko, szybko i jeszcze nie wszystko jest tak jak powinno być.
Okej, będziemy kręcić.
W tą stronę, tak o. Czekaj, światło. Nie mamy klucza, musimy użyć pasek. Trzeba może odwrotnie, bo klucz, bo on jest wygięty. Nie, może.
Okej. No to dobrze, tylko trzeba... No możemy zacząć.
O, to.
Ślizga, bo jest cały w paliwie.
No.
Może go wytrzeć.
Może jakiś odpuszczacz mamy?
Zmywacz powinien być. Tu jest w tym, a tutaj... Tu, w tych. Puste są?
No co to jest? Ten pasek tylko przekręcę. No, się ślizga.
No trochę chyba poszedł, mi się wydaje.
No na początku.
Tak, poszedł. Tutaj w tym miejscu jest pęknięty i leci. Tu. Dobrze, że nie ma więcej tych filtrów, bo to nie wypał. Ciekawe, jaki tam jest w dziesiątce. Zobaczymy. Jaki tam jest? Też biały?
Tak, też był.
To samo. A nie, to Donaldson jest, to tutaj będzie inny, tam był Bix. Dobra. Dobra. Jest. Tu mamy Donaldsona, a tam był Wix. To samo miał Sebastian, jak talerzował na tym. Yy, tam na modrzewcu. Dobra.
Ręką bez klucza?
Tak. Próbuję nią podpalić. No, dobrze. A tego musimy wkręcić, tak?
No.
No i sadzimy dalej. Temat z filtrem ogarnięty. Całą sytuację uratowało to, że mamy w większości jeden model ciągnika. I były dwa takie same ciągniki na polu, siedemdziesiąt dwa dziesięć, siedemdziesiąt dwa dwadzieścia czarne i mogliśmy z jednego ciągnika zabrać filtr paliwa i założyć do tego. Także już się wyleczy, wyleczyłem z tych filtrów.
Jechać za tobą, żeby wsypać?
Nie! Wyleczyłem się z tych filtrów, zostało mi tam jeszcze kilka sztuk na magazynie. Trzeba będzie jakoś się zużyć. No ale to jak na pewno trochę ropy straciłem. Zaczęło tak mi coś śmierdzieć ropą. Na początku patrzyłem, nic nie widziałem, bo myślałem, że ta rurka od wtryskiwacza co ostatnio. Tam było ok, ale tu otwieram, później patrzę, a tam normalnie leciało takim strumieniem z tego filtra. Na pęk, na, tam na tym, y, przy samej górze, jak się, tam jest taki chyba za... Nieważne, tam leciało. Z tej strony gdzie jest największy klin, poprzeczek mam zrobiony. Przejeżdżam teraz tam na stronę rzepaku. Tu tylko muszę wyrównać na opryskiwacz. I trochę tam chyba braknie sadzeniaków, żeby te pole zakończyć, ale to niedużo. Bo tam jeszcze mu zostało dwie łyżki. No i mam całą sadzarkę. A zostało mi, bo to taki klin jest, yy, pole w kształcie klina. Teraz tam przyjadę od rzepaku, posadzę, tam jest dosyć długa ściana. I te pole będzie skończone i mam nadzieję, że się trochę wcześniej skończymy. Jutro na dwie sadzarki przejeżdżamy na te pole koło wiatraku. I tam będziemy sadzić. I od rzepaku poprzeczek już mam posadzony, zostało mi jeszcze tam. Chwilę czekałem, bo Rafał był posadzeniaki, bo nam brakło jednak. I zostało mi jeszcze tam, gdzie stoją przyczepy i kawałek tam poprzeczniaka i będzie pole skończone. To już kończę poprzeczniak.
Ja mam teraz zawrócić.
Rosja jedzie już, zabiera przyczepę.
Radę by było, jak nie, no to będziesz musiał jakoś na asfalt zawrócić, ale na razie zostaw traktor.
Przejechałem na kolejne pole. Tamto pole jest tam za tym, za tym zbożem. O, tam widać w sumie, tam, gdzie jest przyczepa.
A ja tu przyjechałem, tu mieliśmy ziemniaki rok temu. Tu przyjechałem, żeby wysadzić wszystko z tej przyczepy, żeby zabrać ją, już ją pustą. Bo to już będzie koniec tej odmiany i, i przejeżdżamy tam, gdzie wiatraki, tamte dwa, o, tam widać. Nie te nowe, tylko tamte dwa. I tam będziemy sadzić. Tu mam jeszcze chyba ze trzy łyżki do wysadzenia. I wracam. Jest godzina dziewiąta za cztery. A siadłem na ciągnik około osiem, siedemnastej, osiemnastej. Nie, siedemnastej. I przez całą noc jakoś fajnie robota szła. Małe pole, klin taki trochę tam, ale jakoś się dało radę. Teraz to wysadzę tutaj i tu są właśnie te góry, co Steiger podciągał kombajny, wykopki. I tutaj nie było wody rok temu, a teraz jest. Tutaj właściciel, właściciel widzę coś robi. Jakąś tą wodę próbuje chyba spuścić. Jakaś rura leży. Jakaś rura tam widzę niebieska leży. A tam są te góry. Tam nie było mokro, ale pod góry musieliśmy korzystać z pomocy Steigera, co nas wyciągał. Tutaj też widać woda stała. W poprzednim roku nie mieliśmy problemu tutaj, jak były ziemniaki, żeby tutaj posadzić i wykopać. Została ostatnia sadzarka i zapchało się paliwo. Narzędzi żadnych nie ma, tylko śrubokręt i młotek. Patrz.
O.
Trzymaj. Skąd to się wzięło? Ostatnio, czekaj, w czym to było? Dobra. No już się bałem, że się skończyło paliwo i że nie, nie wrócę. To mi się udało odkręcić za pomocą śrubokręta i młotka. Bo tutaj klucz dwadzieścia siedem jest potrzebny. Nie mogę teraz załapać jedną ręką. Tutaj włożyliśmy śrubokręt, a tu pukaliśmy młotkiem i poszło. Dobra, skręcamy. Powinien zapalić.
Godzina dziesiąta dziewiętnaście. Miałem to tylko skończyć i wracać na gospodarstwo i mieliśmy się zmienić. Wysadziłem sadzarkę, tak jak przedtem paliwo mi się zapchało. Odepchałem, wysadziłem sadzarkę. No i wracam sobie do gospodarstwa. Tutaj jest wyjazd. Chciałem sobie wyjechać i mi ciągnik zgasł. Pomyślałem sobie, że znowu się zapchało paliwo. Ale co się okazało, że nie zapchało się, tylko tego paliwa nie ma.
Słucham, bo tam radio miałem wyciszone.
I najprawdopodobniej, najprawdopodobniej, to sobie gadają przez radio. Najprawdopodobniej ten syf pociągnięty został dlatego, że było mało paliwa. On się pewnie unosił na powierzchni paliwa, jak poziom spadł, zaciągnięty został przez rurkę. I co? Muszę czekać, dzwoniłem, zaraz przyjadę. A bus pojechał, był na polu, można było dolać, ale nie myślałem, że aż tyle mi tutaj zejdzie. Bo jest godzina dziesiąta dwadzieścia teraz. To trochę tu mi zeszło, dlatego tego paliwa zabrakło. Myślałem, że to jeszcze będzie gdzieś, mówię, tak sobie myślałem, że o ósmej skończę, a to... Dobra, czekam. Trzeba zainwestować w czujniki poziomu paliwa. Z tym, że tu były wymieniane czujniki. I tak działało, to później przestało działać te czujniki. Tak teraz kupiłem do siedemdziesiąt dwa czterdzieści Pro, tym co Sebastian jeździ, też to oryginalne nowe i też tam to nie chodzi tak jak powinno być te pływaki. Także nie wiem, czy to da się zrobić, żeby yy, to uruchomić. A inwestycja to dwa tysiące złotych trzeba wydać na dwa, na dwa pływaki. Nawet nie wiem chyba, czy wystarczy, bo już nie pamiętam, jeden tysiąc coś, no około dwóch tysięcy złotych. Także zaraz przyjadą i pojedziemy. Jedzie pomoc. Musi po oranym dojechać, nie ma innej opcji. No. Ile jechali? Która godzina? Ja, czterdzieści osiem, a była chyba dwadzieścia, dziesiąta dwadzieścia, czyli pół godziny. Idzie, idzie. Jest paliwo, jesteśmy uratowani. I maszyna chodzi, jedziemy. A odłączyłem ten komputer, żeby prąd oszczędzać, znaczy komputer, sterownik, żeby prąd oszczędzać. Dobra.
Za pół godziny będę w domu. No i przejeżdżam koło tego klina. Jeszcze musimy wrzucić tutaj na bunkier ten podajnik. No i wracamy. Tu było trochę kręcenia, ale ogólnie tamta strona jest fajna, długa, tylko tutaj tak jest troszkę krócej. Ale odkamienione to się fajnie sadziło. Bo tam, gdzie teraz wysadzałem, to nie było odkamienione, tylko świeża orka. No to tam już troszkę, tro-, od razu widać, jest różnica. No i ładujemy. Wszystko się trzyma, wszystko się trzyma. Dawaj, dawaj, do przodu troszkę jeszcze. No i na dół, na dół, na dół. Jeszcze na dół. Dobra, odpinamy. Ja wracam, a oni z sadzeniakami na pole jadą. I następny leci z sadzeniakami.
Dobrze idzie pod górę. Mamo!
No to dobrze. I następny skład, ale tym razem z nawozem. Przyszła przesyłka z częściami, tak. Jedna sprężyna nam pękła w odkamieniaczu. I te blachy muszę pozakładać, żeby się tam na mnie wpychało na paski, bo tam te blachy mają za zadanie uszczelnić te wałki, żeby kamienie nie szły na paski. I tam mieliśmy problem, bo tam wpadał, wpadały kamienie. Zamówiłem te blachy. Wszystko fajnie, tylko że najgorsze jest to, że tu trzeba czekać tydzień czasu. Tydzień czasu gdzieś trwało, zanim to przyszło. A u nas na magazynach nic nie ma części. Wszystko muszą sprowadzać z Niemiec. No i teraz szykuję się, wyjeżdżam na pole, zobaczymy, czy w ogóle będzie szło. Bo trochę popadało. Tak jak widać, jest mokro. Ale też tam wysiewamy nawozy, bo jak nie będzie szło sadzenie, to będziemy siali nawozy. No zobaczymy, wszystko się zaraz okaże.
I mijam się, czy wyprzedzam. Wyprzedzam nasz skład. Przyczepa z ładowarką przejeżdża tam z początku pola, tu na koniec. Tutaj Steiger stoi. Ale czy będzie szło? Zaraz zobaczymy. Trochę spadło, może chociaż te nawozy porozsiewamy, tak jak mówiłem. A później może w nocy trochę, jak teraz nie będzie padało, to może zaraz trochę przeschnie. Michał mówił, że elegancko mu szło do tej pory sadzenie. Przemieszczamy się wszyscy w jedno miejsce. W jedno miejsce, żeby... żeby wszystko stało w nocy w jednym miejscu. Tu już też trochę jest kamienia na tym polu, z tym, że tu mamy taki grubszy kamień. Drobny jest też, ale widać, że jest dużo takich większych. Tu widać normalnie śnieg jest w tych zagonach. Grad taki spadł. I tu mamy przywieziony nawóz. Wczoraj całą noc wozili nawóz, bo ja sadziłem na jedną sadzarkę. Tamto pole, co nie było z zagonami, a ten. A w nocy Rosja z Kubą wozili nawozy. I co, myślisz, że z tej rurki cieknie?
Nie z rurki, tylko z tego króćca.
Dobra, zaraz ten.
Tam gdzie jest ta nakrętka. Ale to nie, że tak cieknie, tylko tak y, lało się tu wszystko zawalone olejem było.
Może. Leje się.
Tu całe wszystko mokre było.
Dobra, najwyżej go odpalimy, jak nie będzie widać gdzie i...
Nie wiem, czy nie będzie tak lecieć, bo może redła nie być, nie? I nie będzie takiego tego.
No, no, nie ma obciążenia.
A jak redło miałem w górze, to tu normalnie lało się, nie? Aha, to idź.
Aha.
No nie bardzo, no, próbuj.
Bo blachę musimy też ściągnąć.
No, no, no.
Może tu się opiera to. No.
Nie, to zdjęcie. Za, troszkę go za wysoko. A, tutaj trzyma, wiesz?
Daj łyżkę. Dwie nawet. Z jednej i z drugiej strony trzeba będzie nie pograć.
Tu jest ziemi napchane i ciasno jest. Pewnie.
Ale to wymywałem, dmuchałem.
A, bo ja go trzeba tak do góry, żeby przez to przeszło.
No tak, bo musi iść tędy.
No, to nie.
Może teraz sam zbiornik, co?
Może zaraz, bo blacha go pociągnie. Czy no jaki uparty jest.
No nie. Czekaj. Czekaj chwilę. Zobaczmy. Spokojnie. Ja wiem, gdzie się trzyma chyba?
Czekaj, kurczę, ale teraz patrz, ja to pchnąłem.
Ta blacha trzyma.
Teraz spróbuj, ja to będę ci pomagał.
Okej.
W moją stronę ciągnij, w moją. Tam by trzeba było odgiąć i...
Okay.
Gdzie?
Nie. Nie. Ten króciec trzyma, nie?
No tak by wyglądało. A nie, to powinno się poślizgnąć. Ja pierdzielę. Dobra, nie możemy wyjąć silnika, na razie wyłączę.
Co w tych rurkach widać?
Bez czerwonej łyżki to nie robota.
Pozycji, wysokości? Czy to co tu idzie na czujnik?
Oj.
To są czujnik te ucie yy, ciągu, no, ale tak, ale nie działa.
A uciągu? Jaka siła idzie na ramiona?
No a teraz zobacz.
Czekaj.
Poszło?
Nie.
Czekaj, czekaj, to muszę dobrze wsadzić.
O.
O, tam zahacz.
To, to, to na tulejki?
Tulejka jest tutaj w zbiorniku, żeby nie zacisnęło. Tu przychodzi.
Mm.
Jak się opaską ściska, żeby nie zacisnęło tego. Poszedł, nie?
Ale jeszcze trzyma ten kluczyk znowu. Od teraz o tą nakrętkę się zapadło.
Co jeszcze?
Trzeba do góry.
Ty, bo to może kabina trochę się obniżyła. Ta poduszka.
Może być.
Co?
Może być.
Trzeba by kabinę trochę unieść. O.
O! Dobra.
Poszło?
Poszło. Zbiornik sam.
Aha.
Czekaj, bo to też ten, jest taka stopka przypawana.
To jest sam zbiornik.
Razem teraz.
Macie?
Muszę wejść. Czekaj. No.
No. A tu ci się odkręciły dobrze?
Dobra, dajcie go na bok. To tu? To ja odkręcałem, ale tu jedna jest taka zdezelowana.
No.
Ale to była już, bo...
Dobra, zbiornik zdjęty. Teraz zobaczymy, co tu się dzieje. Tu gdzieś się leje olej.
Ma jeszcze normalnie od osiemdziesiąt, tak? Cylinder w środku? Tak.
Tak, ma cylinder, plecak i pomocnicze siłowniki, no.
Plecak ma?
Trzeba tu będzie zobaczyć gdzieś tutaj.
Takim wielgatem to mi się to nie
Tak się przyglądamy i wycieka tutaj spod nakrętki. Tu wycieka olej. Bo tutaj jest cylinder w środku i ta rurka zasila cylinder i zasila y, siłowniki pomocnicze tutaj, o tak. Tu jest lewy, tu jest prawy. I puściło na o-ringu albo pękł ten trójnik. Trzeba to, umyjemy to wszystko zaraz myjką dokładnie y, i rozbierzemy, wykręcimy ten trójnik i zobaczymy, czy tylko o-ring, czy trzeba cały trójnik wymienić. No i odkręciliśmy ten trójnik i raz, że był luźny, ale ale tu widzisz, taki jest matowy.
No.
Chyba go tam już brało. Dobra, to obejrzymy jeszcze, czy nie jest pęknięty. Dobierzemy o-ring i składamy.
A, a widziałeś to, jak te kalany wytarły? Ta dziura jest.
Ty, to trzeba do skrzyni śmieci się pchają tam.
Jak my tu były normalnie, patrz, tu, tu i tu.
Termokurczliwą by trzeba było. A.
Widzisz?
No. Termokurczliwą trzeba założyć na tą rurkę i ten. Jedzie Rosja, będziemy ładowali nawóz. Lapa jest niesamowita. Znaczy już nie pada, to zaraz do rana powinno wyschnąć. Nawozy idzie wysiewać, także nie jest źle.